DJ Prezenter. Wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu wesel, poprawin i innych imprez okolicznościowych. Telefon 504 580 380.
Od nabożeństwa w kościele rozpoczęto niedzielne misterium Męki Pańskiej Współczesna Golgota w Łubnicach. Uczestnicy uroczystości przy śpiewie młodzieży i grze orkiestry dętej przeszli do Centrum Kultury Wsi, gdzie odbyło się przedstawienie Drogi Krzyżowej. W montażu słowno-muzycznym i modlitwie nawiązywano do pontyfikatu Jana Pawła II, który już za kilka dni zostanie włączony w poczet świętych.
Chciałbym, żebyśmy wspólnie przeżyli ten trud, jaki przeniósł za nas Jezus Chrystus, abyśmy mogli wspólnie rozważać wszelkiego rodzaju stacje. Cieszę się, że od tych maluchów po tych dużych maluchów mamy wszystkich tutaj we wspólnym udziale.
Obok muzyków z Ochotniczej Straży Pożarnej w Łubnicach na scenie pojawiła się również młodzież z kółka teatralnego działającego przy Gminnej Bibliotece Publicznej. Niedzielne uroczystości były okazją do chwili refleksji przed świętami Wielkiej Nocy. Te już za tydzień.